Cześć, tutaj Tomek Kopyra z blogu blogkopyra.com. Pinta i Okrasa, Porter Bałtycki, rozkręcamy klasyczne receptury. Piwo pierwsze z serii czterech piw. Piwo, które jest dostępne tylko w Lidlu. No i jest to seria, no będą cztery piwa, które się kojarzą z jakimś tam sezonem, porą roku. No Porter Bałtycki wiadomo, zima. No i są to z tego zajawiającego filmu można założyć, że są to klasyczne style, które są złamane, rozkręcone, podkręcone pomysłami Karola Okrasy, czyli jak to nazwać, kucharza to trochę tak słabo, nie? Szefa kuchni, tak? Czy... Wspólnie z Karolem Okrasą gotujemy na dużych garach i rozkręcamy dla Was najbardziej klasyczne receptury. W pierwszym odcinku wzbogacamy porter bałtycki suszoną śliwką, skórką pomarańczy i goździkami. Muszę powiedzieć, że jak się pojawiła ta zajawka, no to ja mówię, no na pewno to nie będzie przecież suszona śliwka, no przestańcie, przecież wiadomo, że już tyle razy była suszona śliwka, zresztą wypuścili teraz Porter Masa z suszoną śliwką, no nie, no gdzie? <laughs> Z wędzoną śliwką. Ja mówię, gdzie nie będzie suszonej śliwki, to na pewno jak już. Ja tak patrzyłem, no, ja mówię, to jest jakieś chyba mango, o mango, o mango w porterze to jeszcze chyba nie było, nie? Nikt nie zrobił z mango, nie? Nie, to jest suszona śliwka, ale nie wędzona, no więc tu jest powiedzmy taka różnica. No i dodatkowe dodatki to skórka pomarańczy i goździki. Czyli można by powiedzieć taki Xmas Porter. Czyli to są takie dodatki kojarzące się z piwem świątecznym. Z piwem no, kojarzącym się może nawet z tradycyjnym wigilijnym kompotem z suszu w wielu tam rejonach Polski. Chyba w Mazowsze z tego słynie kompot z suszu. U nas się je zupę owocową, to tradycja poznańska, ale niekoniecznie z suszonych warzyw. Znaczy jak już są teraz mrożonki, to się z mrożonek robi, jest taka właśnie fajna. No nieważne, nieważne. Mamy kod QR, aha, ale mamy też ekstrakt, 21% ekstraktu, 9% alkoholu, data do 25 roku.
Pełna lista składników pod kodem QR. No i tu rzeczywiście mamy pełną listę. Woda, słody jęczmienne, pilzneński, monachijski typ 2, wiedeński, Crystal Light, DRC, chocolate, cukier, koncentrat ze śliwki. A, czyli jednak nie suszona śliwka. No to chwila. To suszona śliwka czy koncentrat ze śliwki? Bo to są dla mnie dwie różne rzeczy. Bo koncentrat ze śliwki to ja rozumiem z mokrej śliwki zrobiono koncentrat. No to albo jest pomyłka, albo suszona skórka pomarańczy, goździki. Chmiel do kotła Magnum na Whirlpool Bramling Cross. Na zimno do tanku brak, drożdże Saflager W3470. No i mamy tutaj całą morską opowieść, której nie ma tutaj na butelce. W tym tygodniu na półkach w Lidlu pojawi się pierwsze piwo z nowej serii Pinta i Okrasa. Przygotowania do współpracy z Karolem Okrasą trwały ponad pół roku. W planach na 2023 mamy 4 wspólne piwa na każdą porę roku, których motywem przewodnim jest hasło rozkręcamy klasyczne receptury. Ja nawet zapytałem Ziemka, a co, pozazdrościliście Fortunie, że zrobiła z Robertem Makłowiczem? A on mówi, a kiedy oni wypuścili to piwo? A ja mówię, no chyba gdzieś tam na jesieni, we wrześniu czy w październiku. A on mówi, a to nie, bo my żeśmy już o tym w czerwcu rozmawiali. W zimie startujemy z porterem bałtyckim wzbogaconym śliwką, skórką pomarańczy i goździkami. O, wiosną zaproponujemy rozkręcone APA, latem Hefeweizen, a jesienią Oktoberfest. Czyli już wszystkie karty na stole, odkryte. No APA fajnie, Hefeweizen... Zobaczymy co tam, jak go podkręcą, bo generalnie Hefeweizen to nuda, ale Oktoberfesta profanować jakimiś dodatkami? Oj panie, to jest niezgodne z Reinheitsgebot. Powiedzmy to sobie wyraźnie. Pinta z Okrasą jest propozycją dla szerokiego grona klientów Lidla, do których chcemy trafić z bardzo dobrym piwem rzemieślniczym. To jest moim zdaniem trochę wyprzedzenie <laughs> mojej tezy, którą ja powiedziałem przy degustacji Portermasa. Ja mówię, Portermas na bank będzie lepszy niż to. Tak, tylko że Portermas być może, że dla niektórych byłby trudnym piwem, nie? Bardzo, bardzo gęsty, bardzo słodki, bardzo alkoholowy i bardzo dymiony, nie? A tutaj ma być łatwo, lekko i przyjemnie. To z jednej strony trochę mnie martwi, z drugiej strony zobaczymy. Kluczem do wzbudzenia ich zainteresowania jest znany i lubiany Karol Okrasa. No tego już nie trzeba było pisać. <laughs> W związku z tym receptury, komunikację i cały przekaz budujemy w sposób możliwie prosty i zrozumiały. Też bym tego nie pisał, bo to trochę tak brzmi, no słuchajcie, wybaczcie nam, ale musimy do ludzi takim pisać, żeby to kurwa zrozumieli, nie? Ale przy tym autentyczny, a tak się dobrze składa, że zarówno Karol, jak i my mamy tę autentyczność w DNA. A propos tej autentyczności, widziałem ten filmik, jak tam Karol Okrasa z Ziemkiem Fałatem patrzą tam w tą kadź, nie? I tam widzisz, jak się gotuje? No widzę, nie? Ja mówię, jak się kurwa gotuje, jak tam siedzi gość z kamerą w tej kadzi. <laughs> To ja już bym był na tyle ironiczny, czy autoironiczny, żebym pokazał, jak ten gość tam wchodzi albo wychodzi, nie? Z tej kadzi. No bo tak, no to jest takie, jak to mówi, prawda, klasyk, robienie z nas popularnego tata wariata, no. Pozdro dla kumatych. Pierwsze piwo z serii Pinta i Okrasa oficjalnie zadebiutuje w półkach w Lidlu w najbliższy czwartek, 19 stycznia, czyli tuż przed świętem Porteru Bałtyckiego. Brawo, Porteru. Baltic Porter Day, Baltic Porter Day, który w tym roku wypada w sobotę 21 stycznia. Dobra. Strach jest. Trochę się boję tego goździka. Trochę się boję, że to wyjdzie jakiś taki kurka grzaniec, nie? No ale zobaczymy. Kapsel firmowy Pinty. Co do etykiety, to powiem szczerze, w zasadzie tylko ta śliwka mi tu nie pasuje. Bo cała etykieta jest taka stonowana i ta śliwka nagle tak plak, żółta wyskakuje tutaj, tak z dupy, że tak powiem. Natomiast cała etykieta by była fajna do momentu, aż ta śliwka się tam nie pojawia. Dobra. Ciemnobrunatne, w tym szkle nieprzejrzyste, drobnopęcherzykowa beżowa piana, niezbyt obfita, tyle ile powinno być. Zastanawiam się, jaka nuta dominuje. Z czym mi się to kojarzy? No trochę jednak piernikowo, tak? Trochę jednak piernikiem, tak. Takim toruńskim piernikiem. Nie takim na maksa przyprawionym, ale takim toruńskim, nie? Czyli wiecie, bo są takie pierniki, te takie, wiecie, co do nas dotarły ze Szwecji, nie? Te twarde, to one są tak na maksa tym cynamonem, goździkiem, tak nawalone są gałką, tam nie wiem, co tam jeszcze się daje. I one są tak mega po prostu przyprawowe. A są też pierniki toruńskie, te takie puchate, nie? I one są mniej tymi przyprawami. To bym powiedział, że taki toruński piernik. Tak, jakbym miał zgadywać w ciemno, co to za piwo, bym powiedział takie piernikowe. Ale piernikowe w polskim stylu, nie szwedzkim. Dobra, spróbujmy. No, tak. Nie jest przegięte z tymi przyprawami, na szczęście. Jest fajna gładkość tego piwa.
Trochę ciemniejsze jest niż jakby środek stylu dla porteru. Czy jakby mi ktoś powiedział, że to jest porterowy stout, Xmas stout, to bym się z nim nie kłócił. Czyli jest sporo czekolady, sporo... Właśnie, ta skórka pomarańczy, ona tutaj daje efekt takiej troszkę, mam wrażenie, kandyzowanej skórki pomarańczy, która też często tam gdzieś się w tych piernikach, one też są często nadziewane takim nadzieniem śliwkowym. To tak. I bardzo mocna czekolada. Czyli sprawia to wrażenie, no będę się trzymał <laughs> tej metafory, tego skojarzenia. Te wiecie, takie pierniczki w kształcie serca, one mają w dziurce mają ten dżem, czy tam marmoladę, powidła, whatever, śliwkowe i polane dużą, taką grubą warstwą czekolady, gorzkiej, ale nie takiej bardzo gorzkiej, ale gorzkiej, deserowej, o, tak to ujmijmy. No i ten goździk to jest właściwie tylko w tym pierniku, nie? Czyli nie jest przegięte. Bałem się, że to będzie po prostu jakiś zbójnicki grzaniec. Na szczęście nie, na szczęście nie. Tak, jak już to jest troszkę mniej piwa, to już widać, że ono jest klarowne i że jest takie brunatne czy brązowe. No ładnie, znaczy wygląda klasycznie, nie? W smaku już dużo bardziej czekoladowo, dużo bardziej ciemne jest to piwo. Natomiast w wyglądzie jest prawilnie. Ci powiem tak. Ja wiedziałem, że tak będzie. Ja wiedziałem, że tak będzie. Znaczy inaczej, Porter Mass to jest zupełnie inna półka. Wiadomo, jest droższy, tak? Tam było 14 zł za 0,3, tu jest chyba, nie wiem, 9,99. W sumie nie popatrzyłem na paragon. Po prostu wiedziałem, że biorę to piwo. <laughs> Nie patrzyłem, po ile jest. Jest na pewno w opisie, tak jak zwykle. Jeżeli nie ma jakiejś wyjątkowej sytuacji, że piwo zostało mi przysłane i nie wiadomo po ile jest, to zawsze jest informacja w opisie. Tu przerwał, bo mi się karta <laughs> skończyła. Więc przy okazji sprawdziłem. Piwo kosztowało 9,99, nie? Czyli no widzimy, że no, jest różnica w cenie, jest różnica w ekstrakcie, jest różnica w surowcach. No powiem tak, siary nie ma. I rzeczywiście no przy tych założeniach ma to być piwo dla mas, dla szerokich, dla ludzi, którzy mają dzięki temu wejść w ten kraftowy świat. No to jest okej. Dla ludzi, którzy są zaawansowani, to jest na pewno piwo, które... Albo inaczej. Mnie to piwo nie odrzuca. Nie jest to piwo przegięte przyprawami.
Trochę jestem zawiedziony, że nie jest to nic takiego rzeczywiście innowacyjnego, nie? Ja się spodziewałem tam, nie wiem. No nie wiem, czego się spodziewałem. <laughs> Mango się spodziewałem, albo jakiegoś, no nie wiem. Takiego jakiegoś totalnie niespotykanego dodatku, coś czego nie było. Ale właśnie, czy tą śliwkę, ta śliwka jest właśnie w takim dżemie, jestem ciekaw, czy tutaj jest jakiś... Gdzie jest błąd? Czy na stronie, która mówi o koncentracie śliwki, czy na etykiecie, która mówi o suszonej śliwce, bo to są dwie kompletnie różne rzeczy. Jak sądzę. Piwo jest słodkie, ale do przeżycia. Jest przyprawowe, ale na niskim poziomie albo na umiarkowanym poziomie jest ten. I generalne odczucie to jest porter piernikowy. Jakby to Olbracht z Torunia wypuścił, to... Wiem, że teraz Kormoran też wypuścił Kopernikusa, no i powiedziałem mech, nie? No tutaj trochę też jest mech, nie? Natomiast ponieważ się bałem, że będzie tragedia, to tragedii nie ma. Ale mech to trochę jest, no. Trochę jest mech. Wasze zdrowie.